Siemaneczko widzowie, dzisiaj zagramy w Minecrafta na Hypixelu w Skywarsy. Tak, w Skywarsy zagramy. Nie jestem w to dobry, ale zobaczymy, co tam się uda. Skywars Solo Normal. Wybaczcie, że tutaj jest ten pasek, ale nie umiem inaczej. Opa, opa. To czekamy. I dajcie oczywiście subika i lajka, jeśli chcecie więcej filmików z Minecrafta, bo będę ich robił trochę. I tutaj od razu sobie zaczynamy. Dosyć dobre rzeczy. Czekajcie. Zrobimy sobie tak. O Boże! Masz jajkiem. <laughs> Nie, nie udało się. Bo nas zaskoczył. Play again. Zaskoczył nas. Mm, więc dobra, jeszcze raz musimy to zrobić. Mm. Ogólnie ten poradnik, jeśli komuś się przydał, to dobrze, że go zrobiłem, bo ten no poradnik, jeśli się komuś przydał, to dobrze bardzo. Znaczy, że pomogłem. Robimy sobie tako. O Boże! Eee, <laughs> kolejny problemik. No nic, ja nie jestem zbyt dobry, spróbujemy sobie później zagrać w duo. Mm. Musimy się teraz skupić. Skupiamy się i lecimy. Tam mam jakieś... Dobra. Robimy to tak na spokojnie. Na spokojnie, tak. Ostrość, ostrość nie przyda się. Mm, pieczona wołowinka zawsze. Czekajcie, czy coś tu jeszcze jest. O, kolejna skrzyneczka. I już mamy full. Mm. Dobra.
O Boże! Udało się, dobra, udało się. Był lekki stresik, ale się udało. Ile on miał mieczy z ostrością? No jak to nie mogę? O nie! Dobra. <laughs> To było głupie. Ja kliknąłem play again. Czekajcie, zagramy sobie teraz w ten. W duosy. Zagram sobie teraz w duosy. Czekajcie. Ogólnie nagrałem jeden odcinek z Minecrafta taki, że grałem w tego. Yy, w sensie ten, że grałem w Bedwarsy i ogólnie fajnie. Dziękuję, że mi daliście tyle subskrypcji. Postaram się bardziej więcej nagrywać i angażować w to, żeby dać, robić wam filmiki fajne. Yy, więc yy, doceńcie mój trud, żeby grać w to i nagrywać wam filmiki. O, siemka! Będziesz na odcinku, gościu, wiesz? Jesteś na odcinku. O. Gość na odcinku jest, więc dzisiaj to ma farta. Chociaż ma też trochę nie farta, bo ja niezbyt dobry. Mam nadzieję, że się umie budować. Bo ja niezbyt. Dobra. A gdzie ten gościu? No gdzie on? No a gdzie mój gość? Hm. No dobra, to mamy problemik, bo ja się budować nie umiem. <gasps> No słabo. Dobra, zagram w inną gierkę. Return to lobby. Mm. Zagramy sobie w tego. W... Mm. <laughs> Zagramy sobie w Build Battle. I tutaj Pro Mode, Solo Mode, Teams Mode. Bierzemy solo. I tu sobie możemy zagrać. I tutaj ludzie wchodzą sobie. Ogólnie moje odcinki będą takie na razie piętnastominutowe, bo ja tak jeszcze mam niedopełnione konto, tam takie, wiecie, tam takie rzeczy. Dobra, tutaj sobie gramy w Build Battle. No i co robimy? B, dobra, robimy pszczołę. <laughs> Dobra, musimy zbudować pszczołę. A pszczoły są trudne. Jezu, coś takiego. Nie śmiejcie się, że mi nie wyjdzie ta pszczoła, bo ja budować nie umiem. Mm, będzie gdzieś mniej więcej taka. Mm-hmm. Opa, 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 opa. Hm. Czekaj, ta muzyka przeszkadza. Music. I już. Nareszcie. Moja będzie taka na bogato, ta pszczółka. No nie, no nie mogę używać tego bloka. Jest taka słodka pszczółeczka.
Dobra. Teraz sobie zrobimy takie ze szkła, by się przydało zrobić skrzydełka. Um, nie, trzy minuty. Ja będę ogólnie tak e, szczerze głosował na budowlę innych. O. Dobra, jeszcze tylko trzeba zrobić ten. Opa, opa. Piękna pszczoła. O nie, czekajcie, coś się pykło. Hm. O nie, czekajcie. Dobra, może być. I tu zrobimy coś takiego. I tu zrobimy takie coś. Yy. Mm. Zrobimy jeszcze coś takiego, żeby tak było niby o. Może być. Mm, o, floor, floor changer. Aaaa. Ha. Czekajcie. Patrzcie, co ja zrobię. Ha. O, będzie magma. O proszę. Będzie mega pszczółka. Poczekajcie, ja zrobię coś, żeby było ładnie. Zrobię takie coś. One minute training. I sobie zrobię kwiatuszki tak, żeby było tak ładnie. Ale to niby taka pszczółeczka. Sobie tak rozdamy takie kwiatuszki. I tu zrobimy taką małą sadzaweczkę. Jeśli się nam w ogóle uda. Tutaj woda. Czekajcie.
O tako będzie ładnie. O tako. No i tak się... Mm, to może być. Może być. Nie jest zbyt piękne, ale może być. Podoba mi się to. Że to wygląda. Hmm. O, znaczy... No nie, nie podoba mi się. Słabe to jest. To zasługuje na good. To jest fajne bardzo. Podoba mi się. To mi się podoba. Legendary. Tu jest Bartek. No nie no. Nie, nie jest to coś, czego oczekiwałem po tobie, Bartusiu. Hmm. A to już w ogóle, co to jest? Co to jest? Co to ma być? Nawet pszczoła nie jest. A to już w ogóle. B. No co to ma być? Ej, to wygląda ładnie. No, nie, nie, to jest legendary, to jest legendary. To też jest legendary. Jest ładne. Podoba mi się. Co, co to ma być? Nie, mi się to nie podoba. Co to ma być? O, to jest moje. Myślę, że się spodoba. Mam taką nadzieję. Ja myślę, że zrobiłem kawał dobrej roboty. Miałem szóste miejsce. Dobra, to ja kończymy odcineczek. Pa.